Słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. Powstrzymywałem się parę razy już od tego, żeby tutaj wam nie wyjaśniać czegoś, jak przeczytałem jakiś komentarz gdzieś, żeby tutaj zaraz nie wyjaśniać całej struktury kawałka, że dlaczego ten kawałek tak, dlaczego to, bo stwierdziłem, że jak ktoś nie kuma, nie czuje, no to, no to czuje. Może kiedyś poczuję e, sam z siebie tę muzykę. Ale słuchajcie, e, kawałek Bukiet Białych Róż jest dla mnie zbyt ważny, żebym mógł po prostu zignorować niektóre komentarze. I chciałbym wam wyjaśnić dwie sprawy. Po pierwsze, kawałek jest na dwa jeden pięć Gang, dlatego, że to jest SQUADSHIT i to jest po prostu mrugnięcie okiem do mojego słuchacza, który jest ze mną od dawna. Nie chcę mówić od pierwszych dni, bo pierwsze dni były jeszcze wcześniej, ale od dawna. To po pierwsze, dlatego i to jest jakby zapowiedź tego, że ten kanał rusza, że będzie się tam coś działo. W sensie on cały czas coś tam funkcjonował, ale o to chodzi. Po drugie, po drugie, widziałem, że wiele osób nie rozumie pewnej kwestii. Ja nie chcę, tak jak mówiłem, nie chcę tłumaczyć wam każdego kawałka jeden po drugim, ale ten kawałek jest dla mnie bardzo ważny. I tym samym powiem to tylko raz i nie będę już się powtarzał. Bukiet Białych Róż to jest kawałek, który jest hołdem dla mojego przyjaciela Łowicza, który stracił brata. O tym jest wspomniane w Rewolucji Romantycznej. Bukiet Białych Róż również o tym opowiada. I nie będę wam już tego więcej tłumaczył, bo coś tam popierdoliliście, jakieś informacje tu i teraz. To jest dla mnie ciężkie, ale to było dla mnie ważne, żeby oddać mu hołd, bo kurwa, tak jak mówię w tym kawałku, zawsze był przy mnie, zawsze był twardy i on jest dla mnie kurwa pierdolonym przykładem na to, że wszystko kurwa można przejść. Wielki szacunek kurwa jeszcze raz. Wielki szacunek dla ciebie, Łowicz. Spoczywaj w pokoju, Kacper. I nigdy więcej kurwa nie będę znowu poruszał tej kwestii, jeżeli ktoś coś popierdoli, ktoś coś pomyli, bo kurwa nie będę już wam wszystkiego tłumaczył. Wszystkiego dobrego dla was, trzymajcie się.